Cześć, witajcie moi drodzy, ja jestem Jeremi, słuchajcie, i dzisiaj obejrzymy sobie autentycznie najbardziej epicką, słuchajcie, animację z F N F, gdzie, moi drodzy, wydarzy się naprawdę dużo, słuchajcie, tajemnicza postać będzie chciała zabić boyfrienda i, słuchajcie, go zabije i, moi drodzy, naprawdę będzie mega dużo rzeczy. W każdym razie pamiętajcie, żeby koniecznie zostawić łapkę w górę, suba z dzwonkiem i napiszcie, moi drodzy, w komentarzu, czy gracie w F N F, tak albo nie, słuchajcie, moi drodzy. A my mamy, słuchajcie, animację od Fera Animation, słuchajcie, która jest naprawdę totalnie epicka, zobaczcie, moi drodzy, na to. No i, moi drodzy, mamy tutaj, a teraz, moi drodzy, zobaczymy naj-, jedną z najbardziej epickich, słuchajcie, zakończeń całego F N F, jakie może, słuchajcie, istnieć już, moi drodzy. Kiedyś to chyba widzieliście ze mną, ale jest to autentycznie najbardziej epickie możliwe zakończenie. Zobaczcie, moi drodzy, na to. Mamy tutaj dobrego boyfrienda, walczącego, słuchajcie, ze złym boyfriendem, zakażonym, słuchajcie. I, moi drodzy, jest tutaj ostre starcie, zobaczcie. I, moi drodzy, tutaj Pico walczy ze złym Pico. I, moi drodzy, tutaj mamy generalnie każdą postać walczącą z jakby jej złym odpowiednikiem. Na przykład tutaj mamy, moi drodzy, dobrego Pampa ze złym Pampem, troszkę im nie wychodzi walka. Ale, moi drodzy, zobaczcie, co się, słuchajcie, zaraz stanie, ponieważ zaraz, słuchajcie, stanie się coś naprawdę niezłego. Zobaczcie, mamy tutaj Whittiego i nagle, moi drodzy, się oni ulatniają, zobaczcie, nagle znikają. I mamy tutaj, słuchajcie, Karol i Girlfriend, które, słuchajcie, bronią tutaj wszystkich. Ale, słuchajcie, zaraz się wydarzy coś naprawdę mocnego, ponieważ, moi drodzy, zobaczcie, Girlfriend tutaj kulę ognia summonuje i właśnie, słuchajcie, tutaj wszystkich... A bo Girlfriend jest, słuchajcie, zła, właśnie, bo Girlfriend też jest, słuchajcie, demonem, jest zła. Ale, moi drodzy, też tutaj zabija, nie, ona jest, słuchajcie, dobra, sorry, bo ona, moi drodzy, tutaj właśnie zabija wszystkie te, wszystkie, słuchajcie, zakażone postacie. Ale teraz zobaczcie, moi drodzy, zaraz się stanie coś naprawdę mocnego. Zobaczcie, ona niby tutaj przepoławia boyfrienda, słuchajcie, złego. Ale, moi drodzy, tutaj boyfriend myśli, że już wszystko super, dzięki wielkie skarbie. Ale, ale ten, ale zobaczcie, co się teraz stanie, ponieważ, moi drodzy, to nie koniec ich problemów. Zobaczcie, co się teraz stanie. O, mamy Tabiego, który przyzy-, przy-, słuchajcie, przyzywa wszystkie złe postaci i zobaczcie na to, mamy tutaj wszystkie postacie otoczone przez swoje złe, o, zobaczcie, i tutaj mamy boyfrienda, który jest zjadany. Zobaczcie, te postacie autentycznie zajadają boyfrienda. Mamy tutaj Whittiego, który jest zajadany. Mamy tutaj, moi drodzy, Tabiego, który jest, słuchajcie, który się śmieje szyderczo, ponieważ załatwia wszystkich. I nagle Tabiemu ktoś, słuchajcie, daje totalną, totalny, słuchajcie, cios. I uwaga, kto to będzie? Mamy tutaj, uwaga, Tatę Girlfriend, który ocala wszystkie, słuchajcie, postaci. Czyli on ratuje każdą postać, słuchajcie, w tej grze. I tak naprawdę, zobaczcie, zaraz spuszcza łomot Tabiemu. I zobaczcie, jak mu, jak mu spuścił łomot, co jest? Wow! Słuchajcie, naprawdę to jest już... Co jest, zobaczcie. Teraz zobaczcie, wszyscy na niego lecą, a on, zobaczcie, aktywuje się. I teraz zobaczcie, swoją mocą śpiewu wszystkich likwiduje. Zobaczcie, co to w ogóle jest, naprawdę. Zobaczcie, teraz tutaj Tabiego ktoś tam zgarnia, właśnie nie wiadomo kto. I teraz zobaczcie, udaje mu się uratować, ale to było epickie, zobaczmy, moi drodzy, kolejną. W każdym razie Five Big Tunes, dobra robota. I mamy tutaj, moi drodzy, animację od Hornstrom Fingers, która, moi drodzy, pokazuje nam tutaj naszych bohaterów. Czyli, moi drodzy, mamy tutaj boyfrienda, girlfriend i Sky, która cały czas się przymila. No i mamy, słuchajcie, lalkę. I mamy nowe odliczanie, słuchajcie, czasu. I idą sobie. I mamy jeszcze Trickiego. O nie, Tricky się potknął! Biedny Tricky. Oj, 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 lalka. No i nie.
No i słuchajcie, udało się. Załatwili, zobaczcie Triki, jego biedny Triki.
Dead!
A ta lalka jak dziwnie w ogóle wygląda.
I only had twenty boyfriend.
Dobra, mamy dalej, słuchajcie.
She gets killed and boyfriend will be mine.
No i uwaga. Mamy tutaj znowu lalkę, która patrzy i myśli sobie, hmm, co by tutaj zrobić?
I miss my mic. Oh, safe.
No. No i o nie, co?
Huh? I knew it!
Kto popchnął girlfriend? Ej. Czy boyfriend ją popchnął? Co jest? Biedna girlfriend.
There! Am I in hell?
A, Serwente ją złapała, aha. To nie złota Serwente.
Do you want to piss me off? No, it was an Then, whoopsie.
Oho. A Sky zapytała, czy chce ją, słuchajcie, generalnie oszukać. No i teraz Sky nie żyje. No i bardzo dobrze. Bardzo dobrze zrobili. Sky dobrze, że odpadła. W każdym razie, moi drodzy, zobaczmy teraz kolejną sobie animację, słuchajcie, też z e, Squid Game, ale troszkę już inną. No i mamy teraz, moi drodzy, przyjaciół, czyli słuchajcie, boyfrienda, girlfriend, Sky i... i Pico. I tutaj jest płacząca lalka, słuchajcie, z F N F, znaczy z Squid Game. Pocieszają ją, że halo, spokojnie lalka, a ona się okazała złą lalką. Przenosi ich wszystkich do... Co jest? Przenosi ich wszystkich, słuchajcie, do świata... Wow, do świata Squid Game. Wypadła, słuchajcie, ulotka. No i moi drodzy, mamy tutaj portal. No i teraz przynieśli się wszyscy. No i proszę bardzo, co tutaj się dzieje? Co to ma znaczyć, słuchajcie? Mamy tutaj, o, mamy tutaj pokój, mamy lalkę i mamy ochroniarzy Squid Game. No i się śmieje lalka, że witamy do czerwone-zielone. No i się zaczęło. No i moi drodzy, będzie jazda, słuchajcie. No i zobaczmy teraz. Uwaga. Boyfriend tutaj, Sky tutaj, girlfriend tutaj, no a boyfriend tutaj. A tam Pico na początku, przepraszam. No i mają, słuchajcie, teraz plastry z miodem. No i zobaczmy, jak to wyjdzie. Oho, let's start. No i mają pięć minut na to, żeby wydobyć plastry. <clears throat> I zobaczmy, komu się uda najszybciej. Pico patrzy, ma małe kółeczko i się śmieje. Aha, ale śmieszne Pico. Oho, ojeju, Sky co ma? Co jest? Oho, girlfriend ma serduszko. Jest git. A boyfriend ma... Co jest? Co ma boyfriend? Bez jaj.
So easy.
Dobra, w każdym razie Pico już się zabiera. Pico sobie odstrzeli. No i mu się udało wydobyć. No i Pico musi sobie so easy, ale łatwo poszło. Co to w ogóle był ten cały zachód? No i pokazuje mu teraz. A on pokazuje, że to był kwiatek, że miał złą stronę. No i biedny Pico. Nie, co to było? Girlfriend se krzyczy, bo się zastanawia, co się dzieje. Oho. No i zobaczmy, teraz trzy minuty zostały. No i uwaga. Chyba girlfriend, no i girlfriend, dawaj, dawaj, dawaj girlfriend, da radę. No zobaczmy, wszyscy teraz strugają. I uwaga.
A Sky, o, Sky teraz padła na pomysł, żeby to, słuchajcie, ale coś się nie pykło. Coś się nie pykło, zobaczcie. Biedna Sky, no i tyle z nią było. No i tutaj, moi drodzy, mamy girlfriend, której nic się nie udaje. A czas zaraz minie. O, udało się. Proszę. Faktycznie udało się. Ale się zaczerwienił gościu. No i mamy tutaj, słuchajcie, boyfrienda, któremu się nic nie udaje. Jest zły, słuchajcie. No i rzuca tym o gościa i to jest Garcelo! Co jest? Zobaczcie, okazało się, że strażnikiem jest Garcelo. Co jest? No i co on, co? Czemu on zastrzelił girlfriend? Co jest? Nie! Co to było? Czemu zastrzelił girlfriend? Co jest? Dobrze, przynajmniej załatwił Garcela strażnika. Oho. I udało się, wydobył. No i pięknie, boyfriend się śmieje, fantastycznie. Udało mu się, słuchajcie. Udało się. No i zostało akurat zero minut. No i udało się boyfriendowi skończyć. Ale jest za to timeout. No i się wkurzył na tą lalkę. No i uwaga. Aha. Aha, i zaczyna śpiewać, a lalka ginie. Nie no, słuchajcie, spoko. Naprawdę spoko, może tak być. Ale śmieszne. Ale beka. No i zobaczcie. No i Witty, słuchajcie, był ty. Pamiętajcie, żeby koniecznie zostawić łapę w górę, suba z dzwonkiem, a słuchajcie, to była animacja od Sky Animation. W każdym razie, elo, cześć.